Jest 16 listopada 2012 roku. Dyspozytorka numeru alarmowego odbiera połączenie. To, co słyszy w słuchawce, nie jest ani fałszywym alarmem, ani zgłoszeniem wypadku. To dźwięk najczystszego horroru. Po drugiej stronie linii głos młodej dziewczyny przechodzi w przeszywający krzyk. Błaga kogoś w tle, by przestał, krzycząc, że zabije jej matkę. Przez chaos i płacz do dyspozytorki docierają strzępy informacji. Ona dźga moją mamę nożem, a następnie rozpaczliwe wołanie o pomoc. To był początek nocy, która obnażyła mroczny sekret, ukryty za fasadą idealnej amerykańskiej rodziny. Sekret, który doprowadził do brutalnego morderstwa, zaplanowanego przez tych, którzy mieli kochać i chronić. Masz ochotę na wieczór pełen zagadek? Codziennie o godzinie 21 BBC First zaprasza na zabójczo dobre seriale kryminalne. Czekają na ciebie tytuły takie jak Sherwood, Pomost i Bergerac. Kanał BBC First można oglądać u wielu operatorów, takich jak Canal Plus, Polsat Box, Netia czy Play. Seriale można również obejrzeć na platformie BBC Player, która jest dostępna w Canal Plus, Play i CDA Premium. BBC First. Codziennie o 21. Gdy policjanci dotarli pod wskazany adres w Willoughby Hills w Ohio, było już za późno. Tragiczny finał wydarzeń, o których chwilę wcześniej informowano dyspozytorkę numeru alarmowego, stał się faktem. W głównej sypialni, na łóżku, znaleziono ciało 41-letniej Lisy Kneifel. Na miejscu była również jej 13-letnia córka, Megan Zanella. To ona zadzwoniła pod numer alarmowy. Dziewczyna była w szoku, ale cała i zdrowa. W szafie tej samej sypialni ukrywała się druga, 3-letnia córka Lisy, Hayley. Sprawczyni również była na miejscu. 18-letnia Sabrina Zunich stała z prawie 40-centymetrowym nożem w ręku. Nie stawiała oporu przy aresztowaniu. Brutalność ataku była trudna do pojęcia. Autopsja wykazała, że Lisa Kneifel została dźgnięta łącznie 178 razy. Rany obejmowały całe ciało, co świadczyło o tym, że ofiara do samego końca próbowała się bronić. Siła ciosów była tak duża, że ostrze noża zostało wygięte.
Na pozór rodzina Knoefel była ucieleśnieniem amerykańskiego snu. Lisa, z zawodu pracownica socjalna, poświęcała swoje życie pomaganiu innym. Jej mąż, Kevin, był kierowcą ciężarówki. Razem z dwiema córkami, 13-letnią Megan z pierwszego małżeństwa Lisy i ich wspólną, 3-letnią córką Hayley, mieszkali w wygodnym, trzypokojowym domu na dużej działce. W ogrodzie stał domek do zabaw, huśtawki i trampolina. Byli rodziną, która regularnie jeździła na kempingi z przyjaciółmi. Lisa i Kevin uchodzili za oddanych rodziców, którzy starali się zapewnić swoim córkom wszystko, co najlepsze. Jednak za tą sielankową fasadą kryła się bardziej skomplikowana rzeczywistość. W domu mieszkał bowiem jeszcze jeden, piąty członek rodziny. Tą piątą osobą była Sabrina Zunich. Dziewczyna została adoptowana przez rodzinę Knoefel zaledwie nieco ponad rok przed tragedią, gdy miała niespełna 17 lat. Jej życie od samego początku było naznaczone trudnościami. Urodziła się w 1994 roku w Cleveland. Jej rodzice, Susan i Mark, nie byli w stanie zapewnić opieki córce. Matka miała za sobą wyrok za kradzież, a ojciec był znanym w okolicy dealerem narkotyków, karanym również za przemoc domową. Cierpiał także na schizofrenię paranoidalną. Zanim Sabrina skończyła 4 lata, została odebrana rodzicom i umieszczona pod opieką babci ze strony ojca. Już wtedy zdiagnozowano u niej ADHD. W kolejnych latach, jako nastolatka, otrzymała diagnozy kolejnych zaburzeń: opozycyjno-buntowniczego, afektywnego dwubiegunowego, lękowego i depresji. Jej problemy z regulacją emocji i frustracją prowadziły do bójek i problemów w szkole. W wieku 14 lat trafiła do państwowego ośrodka opiekuńczego, a przez następne 2 lata była przerzucana między różnymi rodzinami zastępczymi. W końcu jej akta trafiły na biurko Lisy Knoefel. Pracownica socjalna, która na co dzień pracowała z dziećmi w trudnych sytuacjach życiowych, postanowiła zrobić coś więcej niż tylko wypełnić swoje obowiązki. Postanowiła dać Sabrinie dom. W lipcu 2011 roku 16-letnia wówczas Sabrina Zunich zamieszkała w domu rodziny Knoefel. Wydawało się, że to początek historii ze szczęśliwym zakończeniem. Dzięki stabilnemu środowisku i wsparciu Sabrina zaczęła rozkwitać. Bardzo szybko nawiązała dobre relacje z Megan i Hayley, stając się dla nich prawdziwą starszą siostrą. Spędzały razem czas na zabawach w ogrodzie, budując więzi, których Sabrina nigdy wcześniej nie doświadczyła. Zmiany były widoczne również w szkole. Z uczennicy, która z trudem osiągała przeciętne wyniki, stała się jedną z lepszych w klasie. Poprawiło się także jej zachowanie, bójki i problemy dyscyplinarne stały się przeszłością. Zaczęła socjalizować się z rówieśnikami i rozmawiać z nauczycielami o swoich planach na przyszłość, w tym o szkole kosmetycznej. Transformacja dziewczyny była niezaprzeczalna. Wydawało się, że Lisa i Kevin odnieśli sukces, a Sabrina wreszcie znalazła bezpieczną przystań.
Jednak pod powierzchnią tego sukcesu zaczęło rosnąć coś naprawdę mrocznego. Harmonia w domu rodziny Knoefel nie trwała długo. Sabrina, mimo dobrych relacji z siostrami, zaczęła czuć się odrzucona przez swoją matkę zastępczą, Lisę. Uważała, że ta faworyzuje swoje biologiczne córki. W tej sytuacji zaczęła szukać wsparcia u Kevina, ojca zastępczego. Relacja między 41-letnim mężczyzną a 17-letnią wówczas nastolatką szybko zaczęła przekraczać zdrowe granice. Zaczęło się od wspólnych wyjść, które Kevin miał tłumaczyć jako próbę pomocy Sabrinie w aklimatyzacji, coś zupełnie niewinnego. Potem zaczął prosić ją o masaże nóg, skarżąc się na skurcze. Pracował bowiem jako kierowca ciężarówki. Z czasem te prośby stawały się coraz bardziej niestosowne. W marcu 2012 roku ich relacja miała już charakter w pełni seksualny. Rozpoczął się potajemny romans, który oboje ukrywali przed Lisą. Kevin, wykorzystując zaufanie i trudną przeszłość Sabriny, obiecywał jej wspólną przyszłość. Mówił, że rozwiedzie się z żoną, a wtedy będą mogli razem i wspólnie wychowywać jego trzyletnią córkę, Hayley. Sabrina, spragniona akceptacji i stabilizacji, uwierzyła w tę iluzję. Nie wiedziała, że właśnie stała się narzędziem w znacznie mroczniejszym planie. W miarę jak romans Kevina i Sabriny się rozwijał, mężczyzna zaczął wprowadzać do swojej manipulacji nowy, złowieszczy element. Wykorzystując fakt, że jego kłótnie z Lisą stawały się coraz częstsze, zaczął sugerować Sabrinie, że rozwód nie jest najlepszym rozwiązaniem. Powiedział jej, że Lisa jest więcej warta martwa niż żywa. Powołał się na polisę ubezpieczeniową, która w przypadku śmierci kobiety miała przynieść mu prawie 800 tysięcy dolarów. Twierdził również, że tylko w ten sposób zapewni sobie pełną opiekę nad ich córką, Hayley. Sabrina, w pełni uzależniona emocjonalnie od Kevina, zaczęła ulegać. W październiku 2012 roku posunęła się nawet do tego, by zapytać swoją szkolną przyjaciółkę, Autumn Pawlik, o możliwość zatrudnienia płatnego mordercy. Zszokowana Autumn odmówiła, myśląc, że to tylko niestosowny żart. W tym samym czasie Kevin, chcąc zabezpieczyć swoją pozycję, skontaktował się z pracownikiem socjalnym Sabriny. Zapytał, czy w przypadku jego rozwodu z Lisą nastolatka mogłaby pozostać pod jego opieką. Kulminacyjnym momentem spisku była jednak jedna z porannych rozmów w samochodzie. Kevin, płacząc, powiedział Sabrinie, że jeśli Lisa wkrótce nie umrze, to jego życie nie będzie miało już sensu. Wyznał adoptowanej córce, że ma czarne myśli. Przerażona perspektywą utraty jedynej osoby, która, jak sądziła, ją kocha, Sabrina zadeklarowała, że sama zabije Lisę. Od tego momentu Kevin zaczął instruować ją, jak ma przeprowadzić atak. Zapewniał, że dzięki jej problemom psychicznym i młodemu wiekowi spędzi w więzieniu najwyżej kilka lat, po czym będą żyć razem, długo i szczęśliwie.
Wróćmy do nocy morderstwa. Gdy Kevin Knoefel po otrzymaniu telefonu od policji o tragicznych wydarzeniach wrócił z trasy, jego zachowanie od początku było podejrzane. Przyjaciele i rodzina, którzy przybyli, by go wesprzeć, zauważyli, że nie okazywał smutku. Zamiast tego był spokojny, a nawet ciekawy. Stał na progu sypialni, która była miejscem zbrodni, i przyglądał się pracy śledczych beznamiętnie. Jego najlepszy przyjaciel, David Strang, był zszokowany prośbą, którą usłyszał od Kevina. Mężczyzna poprosił go, by zawiózł go do aresztu, ponieważ chciał zobaczyć się z Sabriną i, cytując, powiedzieć jej, że jej nie opuścił. Gdy na miejscu odmówiono mu widzenia, stał się agresywny. To zachowanie sprawiło, że jego przyjaciel David przypomniał sobie niedawną wspólną wycieczkę kempingową. To wtedy Kevin sam przyznał, że Lisa podejrzewa go o romans z Sabriną. Pokazał mu również zdjęcia nastolatki, które trzymał w portfelu, twierdząc, że chce jej pomóc w karierze modelki. W kolejnych tygodniach i miesiącach po morderstwie zachowanie Kevina było jeszcze bardziej podejrzane. Szybko pozbył się wszystkich ubrań i mebli Lisy. Pieniądze z dwóch polis ubezpieczeniowych, które na nią wykupił, zaczął wydawać na remont domu, budowę basenu, zakup drogiego samochodu i lekcje latania. David, jego przyjaciel, z którym znał się od 16 lat, nie mógł dłużej milczeć. Postanowił podzielić się swoimi podejrzeniami ze śledczymi. Podczas gdy David Strang dzielił się swoimi podejrzeniami ze śledczymi, Sabrina Zunich przebywała w areszcie. Jej początkowe zeznania były pełne kłamstw i prób manipulacji. Twierdziła, że nic nie pamięta z nocy morderstwa, sugerując amnezję. Opowiadała historię o bólu głowy, pójściu po leki do sypialni Lisy i ocknięciu się dopiero w karetce. Postępowała zgodnie z planem. Detektywi mieli myśleć, że była niepoczytalna. Udawała, że nie wie, że Lisa nie żyje.
What do you recall?
Co sobie przypominasz?
Yesterday?
Z wczoraj?
Getting done with my homework?
Odrabiałam pracę domową, a później nie wiem.
Getting, I don't know. And that's it.
Mm-hmm.
I'm going to bed.
Poszłam spać.
What, anything unusual happened?
Czy wydarzyło się coś dziwnego?
I don't know.
Nie wiem.
How do you get along with Kevin?
Jak dogadywałaś się z Kevinem?
Kevin and me are cool.
Dobrze.
I mean, we made agreements a long time ago that if I need anything, that I can go to Kevin.
Ustaliliśmy, że jeżeli czegoś potrzebuję, to zwracam się do Kevina.
How about with Lisa?
A z Lisą?
How you feeling with her?
Me and Lisa have never been the best.
Kiepsko.
She never seemed to like me, and she's been wanting me out of the house.
Nie lubiła mnie i zdawało się, że chce się mnie pozbyć.
What's your thoughts on how
A jak się czujesz z tym, że Lisa nie żyje?
Lisa is not
What?
Co?
Well, you had a knife.
Miałaś przy sobie nóż i dźgnęłaś Lisę.
You stabbed Lisa.
I did.
Ja?
Yes, you did.
Tak. To nie może być prawda.
It can't be true.
Three, it is. I'm sorry.
Ale jest, przykro mi.
This is really dead.
Lisa naprawdę nie żyje?
Yes, you did.
Tak, przykro mi.
Sorry.
I don't believe it.
Nie wierzę w to. Z każdym kolejnym miesiącem spędzonym za kratkami jej lojalność wobec Kevina słabła. Czuła się porzucona. Mężczyzna, który obiecywał jej wspólną przyszłość, nie odwiedzał jej i nie kontaktował się z nią. Uświadomiła sobie, że wizja szybkiego wyjścia z więzienia i życia u jego boku była tylko iluzją. W maju 2013 roku, pół roku po morderstwie, nastąpił przełom. Dziewczyna zdecydowała się na pełną współpracę z prokuraturą. Przyznała się do winy i podpisała ugodę, w ramach której zgodziła się szczegółowo opowiedzieć o całej sprawie, o manipulacji, której ofiarą padła, o planowaniu morderstwa i kluczowej roli, jaką odegrał w nim Kevin. W zamian za jej zeznania, które miały pogrążyć mężczyznę, prokuratura obiecała jej łagodniejszy wymiar kary. Zeznania Sabriny, połączone z relacjami jej przyjaciółki Autumn oraz przyjaciela Kevina, Davida, dały śledczym wystarczająco dużo dowodów, by zbudować akt oskarżenia przeciwko głównemu inicjatorowi w tej sprawie. W sierpniu 2013 roku Kevin Knoefel został aresztowany. W maju 2014 roku rozpoczął się proces Kevina Knoefel. Mężczyzna został oskarżony łącznie o 11 przestępstw, w tym o 6 przypadków napaści na tle seksualnym, 3 przypadki współudziału w morderstwie z premedytacją oraz 2 przypadki spisku w celu popełnienia morderstwa z premedytacją. Duża liczba zarzutów dla Kevina nie wynika z powiązania go z innymi sprawami, lecz ze skomplikowanej natury jego działań w ramach jednego spisku mającego na celu zamordowanie Lisy Knoefel. Prokuratura po prostu rozbiła jego przestępczą działalność na czynniki pierwsze, stawiając osobne zarzuty za różne etapy planowania i pomocy w morderstwie. Głównym świadkiem oskarżenia była Sabrina Zunich. Jej zeznania, wsparte relacjami Autumn Pawlik i Davida Stranka, stanowiły trzon sprawy. Prokuratura przedstawiła również dane z telefonów komórkowych, które ujawniły szokującą częstotliwość kontaktu między Kevinem a Sabriną. W ciągu 16 dni poprzedzających morderstwo wymienili oni około 1500 wiadomości tekstowych. W ciągu zaledwie 6 godzin przed atakiem na Lisę wysłali do siebie 78 wiadomości. 11 czerwca 2014 roku, po ponad 9 godzinach obrad, ława przysięgłych uznała Kevina Knoefel winnym wszystkich zarzucanych mu czynów. Został skazany na dożywocie z możliwością ubiegania się o zwolnienie warunkowe po 30 latach. Proces Sabriny Zunich odbył się w sierpniu tego samego roku. Zgodnie z umową z prokuraturą przyznała się do jednego zarzutu morderstwa z premedytacją. Ze łzami w oczach powiedziała przed sądem.
Did you purposely cause the death of Lisa Kneifel?
Czy umyślnie spowodowałaś śmierć Lisy Kneifel?
Yes, Your Honor.
Tak, wysoki sądzie.
And did you use prior calculation and design and planning in order to commit that murder?
Czy wcześniej planowałaś to morderstwo? Tak, wysoki sądzie.
Yes, Your Honor. Lisa Kneifel to death.
Zamordowałam Lisę przy współpracy z Kevinem Kneifel.
The cooperation and planning with Kevin Kneifel.
Okay.
We wrześniu 2014 roku dziewczyna usłyszała wyrok. Mimo że była bezpośrednią sprawczynią, otrzymała taką samą karę jak Kevin. Dożywocie, z możliwością ubiegania się o zwolnienie warunkowe po 30 latach, czyli w 2042 roku. Sabrina będzie miała wtedy 47 lat. Tak zakończył się proces, który obnażył mroczną sieć manipulacji, zdrady i przemocy ukrytą za drzwiami zwykłego, podmiejskiego domu. Trafnie podsumował to sędzia Richard Collins. Stwierdził on, że nie ma wątpliwości, iż Sabrina była manipulowana przez swego ojca zastępczego. Dodał jednak, morderstwo z premedytacją to morderstwo z premedytacją. To nie był pojedynczy, gwałtowny atak. Lisa Kneifel nie zginęła od razu. Nie potrafię sobie wyobrazić jej przerażenia i strachu. Głos zabrał również ojciec Megan, pierwszy mąż Lisy. Zwracając się bezpośrednio do Kevina, powiedział, że ma nadzieję, iż ten będzie myślał w więzieniu o tym, co zrobił i że spędzi tam resztę życia, gnijąc. Lisa Kneifel, próbując dać skrzywdzonej przez los dziewczynie dom i szansę na lepsze życie, stała się ofiarą spisku uknutego przez nią i własnego męża. Jej dwie córki, Megan i Hayley, które były świadkami tej tragedii, na zawsze będą musiały żyć z jej konsekwencjami. Sprawiedliwość została wymierzona, ale pustki, jaka pozostała w nich po śmierci matki, nic już nie wypełni. Dziewczynki będą straumatyzowane do końca swoich dni.